Słuchajcie, Nissan Qashqai, lampa Full L E D. Tak jeszcze przed spakowaniem, przed wysyłką zawsze e, sprawdzamy, czy wszystko działa, czy, czy gdzieś tam w fazie transportu, czy magazynowania nic się z lampą nie stało, żeby mieć pewność, że, że wysyłamy e, produkt w, współ, w stu procentach sprawny. E, no i tak samo jest w tym przypadku. E, ja już tutaj sobie wszystko sprawdziłem, czy to jest wersja angielska, czy europejska, czy działa dzienne, czy kierunkowskaz. E, także tutaj te testy wszystkie przebiegły pozytywnie. I, i lampa jest w stu procentach sprawna. Także za chwileczkę będzie pakowana i, i wysyłana. Konkretnie lampa, która została zamówiona, ta ze zdjęcia. Pełną ofertę znajdziesz na stronie autolampy kropka com kropka p l. autolampy kropka com kropka p l.